Witam serdecznie, Matias jeden z tej strony. W dniu dzisiejszym zacząłem bawić się lusterkiem z B M W siedem. Zostało ono wstępnie rozkręcone. Tutaj jak sobie zobaczycie, nie wiem, czy to będzie widać na, na tym, czy on złapie ostrość aż taką. Chyba, chyba się nie uda, chociaż tutaj udało mi się już rozebrać ten cały moduł, który y, reguluje szkłem. Tam był układ y, regulacji cyfrowy, w B M W jest, w Lagunie jest analo-, analogowy układ. Zostało to troszkę przerobione. Y, jeszcze muszę powalczyć z jednym tematem, ponieważ no, wiadoma sprawa, tam są dwa silniki, regulacja góra-dół i prawo-lewa strona. No ale chciałbym jeszcze mieć funkcję opuszczania szkieł przy yy, wrzucaniu wstecznego biegu. Także tutaj jeszcze yy, trzeba z tym yy, tematem powalczyć. Yy, natomiast yy, co takiego zadziało się wielkiego z tym yy, lusterkiem w kwestii yy, samej rozbiórki? Więc tak, yy, co najgorsze było do wykonania, to yy, tutaj jak zobaczycie tą dużą nakrętkę i śrubę przewierconą, tu standardowo z-, y, nit, taki duży, szeroki. Y, no, został on zerwany z, tutaj z jednego powodu dość istotnego. Y, przy spawaniu, y, przy spawaniu y, tego trójkąta, bo on oczywiście jest do drzwi B M W, on nie pasuje do drzwi Laguny. Zostanie ten plastik, y, tutaj mniej więcej na, na, nacięty i po prostu usunięty. Aluminium, te ożebrowanie również będzie trochę tutaj zmienione, prawdopodobnie gdzieś tutaj z-, też będzie ucięte, ze-, zeszlifowane później do równego, no i uformowane do trójkąta plastikowego tego w tych naszych Lagunach. No tak wiadomo, żeby to pasowało. Rzeźba jest jeszcze o tyle gorsza, że te lusterka są z Anglika, więc są inne kąty, bo <laughs> wiadomo, sprawa, kierowca siedzi po prawej, nie po lewej stronie, więc są inne kąty. Zabieg taki zrobiłem już w Clio, montując lusterka z Audi, też z Anglika, z jeszcze co gorsza to było z kabrioleta, także było jeszcze cie-, też, też ciekawiej, bo chciałem mieć składane lusterka i fotochromowe. Tutaj nie jest inaczej. Tutaj dzięki temu uzyskamy tak, ledowy kierunkowskaz, pierwsza kwestia. Yy, dość mocne grzanie, bo te lusterka już mam teraz założone w Lagunie, ale w tych obecnych lusterkach oryginalnych one no nie za bardzo wizualnie fajnie wyglądają, bo tam względem ramki, tak? Jak, jak tu macie szkło, to ono idealnie nie przylega do ramki i mi się to troszkę nie podoba, bo funkcjonalnie to wszystko działa, tak? No i kwestia tak, asystent zmiany pasa ruchu, no to w lagunach, w lusterkach tej kontrolki tutaj żółtej przy zmianie pasa nie ma. No i fotochrom, tak? Który też już działa z lusterkiem Audi, które jest w lagunie założone, które tym steruje. No i wygląd sam, tak? Jeżeli bym dopadł gdzieś obudowę z M-ki, mówimy tutaj o tej górnej, górnej obudowie, no to naprawdę będzie to mega kozacko wyglądało. Najbardziej namordowałem się z przewierceniem tutaj tej śruby, yy, tak żeby móc puścić całe, wszystkie te kable, które bieg, będą biegły do lusterka, będzie tego sporo, bo z samej regulacji lusterek to jest osiem, osiem lub sześć kabli, musiałbym sprawdzić teraz, nie pamiętam. Później będzie dorobione jeszcze podświetlenie Leaving Coming Home tutaj gdzieś z, w tej zaślepce. To już kolejne dwa przewody. W prawym, bodajże w prawym, w prawym chyba lusterku jest lub lewym, no nie ma to znaczenia, natomiast przyjdą dwa kable z czujki temperatury. Dwa przewody z asystenta, dwa przewody z fotochromu i dwa przewody z grzania lusterka. Także, no aha, jeszcze dwa przewody z elektrycznego składania. Także tych no, kabli jest okrutna ilość. No i muszą się one po prostu jakoś, powiedzmy, tutaj zmieścić, tak? Także namordowałem się tą śrubą. Na początku szukałem tokarza jakiegoś. Później dałem sobie spokój, bo śpiewali takie ceny za zrobienie głupiego otworu w trzech śrubach, bo jedną śrubę testowo zrobiłem na razie jeszcze. Tak, żeby móc ją tam może bardziej rozwiercić, czy zobaczyć, ile kabli przejdzie, tak? Lub mieć ją nawet na zapas. Także troszkę się namordowałem z tym, żeby tą, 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 tą dziurę zrobić. No i tam mniej więcej na tym etapie jest. Teraz jak zrobi się troszkę cieplej, no bo temperatury nie nastrajają do siedzenia na garażu, będę topił to, ten trójkąt, tak żeby go ładnie dopasować. Później wiadomo, włókno pójdzie na górę, żeby to wzmocnić, pokleić. Oprócz tego, żeby tutaj nie było żadnych tam przygód z pęknięciami plastiku czy coś, do szpachla, wiadoma sprawa, i na końcu malowanie. Myślę, że na czarny tutaj połysk będę się starał też to tak zrobić, żeby to fajnie wyglądało. No także mniej więcej tak to, tak to lusterko wygląda.
Tutaj mamy też yy, silnik. No, jeszcze będę chciał sobie podłączyć ten silnik, zobaczyć, czy on funkcjonuje z naszym modułem w Lagunach, zanim to zacznę rzeźbić. Także no, może z czasem jeszcze jakiś tam kierunkowskaz dynamiczny wpadnie, bo tu jest zwykły LEDowy tylko. Także, także no, plany są zacne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i później drugie lusterko, bo to jest strona prawa, później pójdzie lewa do zrobienia. No, to na tyle. Pozdrawiam, Matias jeden.